Gdzie na wakacje w dwa tysiące dwudziestym piątym roku? Atrakcyjne kierunki, okazyjne ceny oraz polecane miejsca, którymi Europa może się poszczycić. Takim destynacjom w dzisiejszym materiale się przyjrzymy oraz omówimy je dokładnie. Nie tylko starym kontynentem człowiek żyje. Skupimy się również na bardziej egzotycznych kierunkach w tym materiale. Zachęcam do pisania w komentarzach swoich ulubionych wakacyjnych kierunków, a teraz zapraszam wszystkich do oglądania tego materiału. Gdzie Polacy najchętniej podróżowali w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku? Według rankingu portalu S K kropka P L najczęściej wybierane kierunki przez nas to Włochy, Malta, Hiszpania, Cypr i Grecja. Od lat te kierunki są bardzo popularne wśród Polaków i raczej nie powinno się w tej kwestii za wiele zmienić, ponieważ kraje te mogą się pochwalić atrakcyjną pogodą, pięknymi kurortami oraz nieprzesadzonymi cenami. Czy w dwa tysiące dwudziestym piątym te kierunki również podbiją serca Polaków? Sprawdźmy to. Malta i Cypr. Malta to tak zwana wyspa wiecznej wiosny. W roku dwa tysiące dwudziestym piątym nadal będzie bardzo popularnym kierunkiem turystycznym. Kraj ten oferuje znakomity stosunek jakości do ceny. Głównymi atutami Malty to przede wszystkim piękne plaże i krystalicznie czysta woda. Znajdziesz tu popularne miejsca jak Mellieha Bay, Golden Bay czy słynną Blue Lagoon na wyspie Comino, ale także bardziej kameralne, urokliwe plaże. Kolejnym atutem jest przede wszystkim słoneczna pogoda przez większość roku. Malta cieszy się bardzo dużą ilością słonecznych dni, jest tam ponad trzysta dni słonecznych w roku. Latem jest gorąco, a zimą łagodnie, co sprawia, że wyspa jest idealnym miejscem na wakacje przez cały rok. Historia i zabytki. Niezwykle bogata historia sięgająca tysięcy lat wstecz. Warto odwiedzić Vallettę, stolicę Malty, która jest na liście UNESCO, a także Mdinę, starożytne miasto pełne wąskich uliczek i średniowiecznej architektury. Nie można zapomnieć o świątyniach megalitycznych, na przykład Hagar Qim, jednych z najstarszych na świecie. Malta to prawdziwy raj dla miłośników historii i kultury. Bezpieczeństwo i gościnność. Malta jest jednym z najbezpieczniejszych krajów w Europie. Mieszkańcy są bardzo gościnni, a turystom łatwo poczuć się tam jak w domu. Można liczyć na pomoc w razie potrzeby i na bardzo dobrą obsługę turystyczną. Kurorty dla fanów plażingu i biernego odpoczynku oraz architektura i zabytki dla osób bardziej skierowanych ku poznawaniu kultury czy zwiedzaniu to połączenie idealne, gdzie każdy znajdzie coś dla siebie. Ceny za siedmiodniowe wakacje w czerwcu na dwa tysiące dwudziesty piąty rok wahają się w okolicach tysiąc sześćset do tysiąca siedmiuset złotych za obiekt czterogwiazdkowy ze śniadaniem w cenie. Mówimy tu o cenie na jedną osobę. Jeśli zależy nam na pełnym wyżywieniu, to trzeba sięgnąć głębiej do kieszeni, bo za takie wczasy musimy zapłacić w okolicach trzy tysiące złotych na osobę. Ceny, o których mówię, to oferty biur podróży. Oczywiście możemy też polować na okazję lub spróbować samemu zorganizować taką wycieczkę. Jeżeli mówimy o Cyprze, to sytuacja wygląda bardzo podobnie jak z Maltą. Nadal kraj ten jest popularny wśród turystów z Polski. Piękne plaże, historia i kultura oraz łatwość podróży to jedne z wielu powodów coraz większej popularności tego kierunku. Miejsca, które warto zwiedzić na Cyprze, to na pewno ruiny w Pafos, zamek w Limassol, klasztor Kykos. Najbardziej znane plaże na Cyprze to Nissi Beach, Fig Tree Bay, Coral Bay. Nie można zapomnieć również o urokach gastronomicznych tego państwa. Warto zwrócić uwagę na tradycyjne dania kuchni cypryjskiej, jak na przykład bardzo dobrze znane halloumi, souvlaki, lukaniko oraz wina cypryjskie. Cypr jest znany z produkcji wina, a Commandaria to jeden z najstarszych win na świecie. Można odwiedzić winnicę i degustować wina. Ceny za ośmiodniowe wakacje w czerwcu na dwa tysiące dwudziesty piąty rok wahają się w okolicach tysiąc dziewięćset złotych za obiekt trzygwiazdkowy, ze śniadaniem w cenie. Za ofertę z pełnym wyżywieniem musimy liczyć na co najmniej dwa tysiące siedemset złotych na osobę. Mówimy w tym przypadku o obiekcie czterogwiazdkowym. Hiszpania. Hiszpania to jeden z najbardziej popularnych kierunków Polaków na wakacje. I nic dziwnego, atrakcyjny klimat, wyjątkowa kuchnia czy bogata kultura to jedno z wielu aspektów, które przyciągają turystów od wielu lat. Hiszpania oferuje setki kilometrów wybrzeży i jedne z najlepszych plaż w Europie. Słynne plaże Costa Brava, Costa Blanca, Costa del Sol czy Wyspy Kanaryjskie jak Lanzarote, Teneryfa przyciągają turystów szukających słońca i wypoczynku nad morzem każdego roku. Kraj ten posiada ogromne dziedzictwo kulturowe. Miasta jak Barcelona, Madryt, Sewilla, Granada czy Toledo pełne są historycznych budowli, takich jak Sagrada Familia, Alhambra, Pałac Królewski w Madrycie czy Katedra w Sewilli. Hiszpania to także kolebka flamenco, koridy i sztuki w całym ogóle. Jeżeli mówimy o gastronomii, to Hiszpania jest znana z pysznej kuchni, od tapas, paelli, churros po jamón ibérico i wina, które są integralną częścią lokalnej kultury. Regiony takie jak Katalonia, Andaluzja czy Baskonia mają swoje unikalne tradycje kulinarne, które przyciągają turystów poszukujących nowych smaków. Słynne życie nocne Hiszpanii to coś, po co wielu turystów tutaj przylatuje. Miasta takie jak Barcelona, Madryt czy Ibiza, niezliczone kluby, bary, restauracje i festiwale sprawiają, że Hiszpania tętni życiem przez całą noc. Ceny za wypoczynek w Hiszpanii w czerwcu dwa tysiące dwudziestym piątym roku oscylują w granicach od tysiąca sześciuset złotych na osobę w hotelu trzygwiazdkowym z zapewnionym śniadaniem. Za ofertę ze śniadaniem oraz obiadokolacją zapłacimy minimum tysiąc dziewięćset złotych za osobę za wypoczynek siedmiodniowy. Włochy. Jeżeli mówimy o Włochach, to Polacy najczęściej wybierają Rimini, Bari, Rzym oraz Sycylię. W tym kraju oczywiście trzeba spróbować lokalnej kuchni, uważanej za drugą najlepszą na świecie według rankingu Taste Atlas. Dlatego warto ograniczyć wyżywienie w hotelu do maksymalnie śniadania, by móc skosztować jak najwięcej lokalnych dań. Pizza, pasta, ravioli, lasagna, risotto i wiele innych dań przyciąga smakoszy z całego świata. Włochy to również kraj doskonałych win. Toskania, Piemont czy Sycylia to regiony, które oferują wspaniałe wina. Włoska kawa, szczególnie espresso, jest również jednym z symboli kraju. Muszę oczywiście wspomnieć również o masie zabytków i bogatej historii. Zabytki takie jak Koloseum w Rzymie, Forum Romanum czy Krzywa Wieża w Pizie to już ikoniczne miejsca na skalę światową, które trzeba zobaczyć. Zabytki zabytkami, Lecz Włochy mogą pochwalić się pięknymi kurortami, takimi jak przede wszystkim Rimini, znajdujące się na wybrzeżu adriatyckim, miasteczka na wybrzeżu Amalfi oraz Taormina na Sycylii. Włochy to idealny kierunek dla fanów wypoczynku aktywnego, jak i biernego. Kraj ten oferuje wachlarz możliwości oraz zaspokaja potrzeby nawet wymagającego wczasowicza. Ceny takich wakacji we Włoszech w czerwcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku za siedem dni zaczynają się już od około tysiąca dwustu złotych za osobę w hotelu czterogwiazdkowym ze śniadaniem w cenie. Za ofertę z pełnym wyżywieniem musimy zapłacić minimum dwa tysiące czterysta złotych. Madera. Obecnie coraz większe zainteresowanie wzbudza Portugalia, a dokładniej wyspa Madera. Jest ona znana z wyjątkowo pięknych krajobrazów, które obejmują góry, klify, wulkaniczne formacje oraz bujną roślinność. Wyspa ma subtropikalny klimat, co sprawia, że przez cały rok panuje tam przyjemna, łagodna pogoda. Z tego powodu Madera często jest określana jako wyspa wiecznej wiosny. To raj dla miłośników natury z niezliczonymi trasami do wędrówek, zwłaszcza wzdłuż tak zwanych lewad, systemów irygacyjnych, które stanowią popularne szlaki turystyczne. Lotnisko na Maderze nosi imię słynnego piłkarza Cristiano Ronaldo i uważane jest za jedno z najbardziej ekstremalnych miejsc tego typu na świecie. Pas startowy umieszczony jest tuż nad oceanem, dlatego zarówno start, jak i lądowanie dostarczają wielu emocji. Lotnisko zlokalizowane jest około szesnaście kilometrów od stolicy wyspy, czyli miasta Funchal, skąd turyści spędzający wakacje na Maderze mogą dotrzeć do jednego z popularnych kurortów turystycznych. Warto w tym miejscu również zwrócić uwagę na ciekawą kuchnię oraz bogatą kulturę. Jest to trochę droższy wybór, także trzeba się liczyć z większym wydatkiem. Na takie wakacje możemy polecieć za około dwa tysiące czterysta złotych w hotelu trzygwiazdkowym ze śniadaniem na osiem dni. Jeżeli nam zależy na pełnym wyżywieniu, to musimy przygotować się na koszt co najmniej trzy tysiące czterysta złotych na osobę za osiem dni w obiekcie czterogwiazdkowym w mieście Funchal. Tajlandia. Wraz z wzbogaceniem się społeczeństwa oraz coraz większą potrzebą zaskoczenia, Polacy chętnie zerkają na kierunki egzotyczne. Bardzo ciekawym kierunkiem i zwiększającym swoją popularność z roku na rok jest Tajlandia. Turystów przyciągają tam przede wszystkim niskie ceny smacznego jedzenia i niesamowite widoki. Charakterystyczne dla jej krajobrazu są białe piaszczyste plaże, bujna roślinność, lazurowa woda, fantazyjne formy skalne oraz gęste tropikalne lasy. Turystów z pewnością zachwyci ciekawa i wyjątkowa kultura oraz beztroska atmosfera. Podróżując do Tajlandii warto zwrócić uwagę na jej rajskie wyspy, takie jak na przykład Phuket, oraz na obejrzenie bardzo ciekawych zabytków, takich jak ruiny dawnej stolicy kraju Ayutthaya czy miejscowości Chiang Mai, słynącej z dużej ilości zabytków. Będąc w Tajlandii obowiązkowo trzeba zobaczyć stolicę tego kraju, Bangkok. Jest to jedno z największych miast na świecie oraz bardzo popularne z wielu produkcji filmowych, takich jak na przykład Kac Vegas. Kuchnia tajska jest ciekawą mieszanką wieloletnich tradycji tego regionu Azji. Z dań, które są kultowe, trzeba wymienić pad thai, klasycznie podawany z warzywami, tofu, orzeszkami ziemnymi i krewetkami. Tajlandia jest idealnym miejscem dla kochających aktywność wodną. Przybrzeżna rafa bogata jest w wiele gatunków zwierząt i roślin, co pozwala na niesamowite przeżycia dla miłośników nurkowania. Na plażach można wypożyczyć sprzęt do sportów wodnych. Kierunek zatem jest bardzo ciekawy i warty odwiedzenia. Ceny za takie wakacje zaczynają się od około trzech tysięcy ośmiuset złotych za osobę w hotelu czterogwiazdkowym ze śniadaniem na siedem dni. Za opcję z pełnym wyżywieniem musimy zapłacić około cztery tysiące osiemset złotych minimum. Europa czy może egzotyczna Azja? A może jeszcze jakiś inny kierunek? Dajcie znać w komentarzu, który kierunek Wam się najbardziej podoba i planujecie go wybrać w tym roku na wypoczynek. Z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Zachęcam do subskrypcji oraz polajkowania materiału. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Do usłyszenia.